Witam widzów bardzo serdecznie. Ogólnie to wiecie co ja napiszę wam na tabliczce. Czekajcie, ja wam tutaj na tabliczce napiszę. Nie, nie potrzebuję tego. Na tablicy wam napiszę, żebyście mnie subskrybowali, bo bardzo mało osób to robi. To wam na tablicy napiszę, widzowie. No czemu nie napisałem syp? Czekajcie, rozwalę to. Ej, co się tu Witam. W tym odcinku zagrałem na datapacku, który dodaje, że jak zniszczymy tabliczkę, to wypadają OP itemy. I tak, to nie jest żaden żart. Oglądaj do końca, mordeczko, bo film wyszedł mega spoko. Mogliśmy wydrobić elitry, sety enchantowane, totemy, miecze, kilofy, a nawet enchantowane łuki. Było mega fajnie. Mam nadzieję, że zasubskrybowałeś kanał, zostawiłeś łapkę w górę, a jak nie, to musisz to zrobić, bo dzisiaj jest finał naszych wszystkich odcinków w tym miesiącu, 31 sierpień. Na pewno oglądaj do końca. Do zobaczenia. Dobra widzowie, jak już wiecie z początku, tabliczki dropią, z tabliczek dropią OP itemy i no, będziemy próbowali przejść dzisiaj Minecrafta i no, będzie git ogólnie. To teraz drewno skopiemy na crafting. Dobra, pyk. A i oczywiście widzu, subskrybuj kanał, jak tego nie robisz, zostaw łapkę w górę, jak ci się podoba film. No. I komentarz pod tytułem tabliczka, ja ci tam przypnę serce. No, pamiętaj, pamiętaj o tym, bo dużo ludzi nie pamięta. Ty pamiętaj. Nie bądź jak inni. Połóżmy sobie tak i tylko tabliczki chcemy skraftować. Dobra, mamy 6 tabliczek. Zróbmy tą tabliczkę tak, że jak zniszczymy jedną, to więcej się zniszczy. Tak, dobra. I niszczymy jedną i powinny wszystkie się zniszczyć. Patrzmy. Tak! Co jest? Totem mi wydropiło. Nice. Co wie, totem mi wydropiło nagle. Nice. Nice, nice, nice. Co my tu mamy? Fajne rzeczy, fajne, fajne, podobają mi się. Czekajcie, ja sobie tutaj poukładam szybko ekwipunek i zaraz wracam. Dobra, widzowie, tak na razie wygląda mój ekwipunek, nie za ciekawy, no ale zawsze coś. My sobie tutaj ogólnie to klaty zróbmy chociaż. Bo nie, po co ja klaty robię? Przecież ja mam elytrę. A, no dobra, widzowie, skopiemy to i kopiemy teraz mega dużo tego drewna. Tutaj crafting połóżmy i skraftujmy jak najwięcej tabliczek. Dobra, to połóżmy ją tak, i tu tak, tak, 4. <gasps> Netherite! O kurde! Widzowie, nie no, ten odcinek to jest jeden z lepszych odcinków, jakie kręciłem. O kurde, ile rzeczy. Dobra, sobie założymy. Ochrona, klątwa... Nie! Czemu ja nie czytam?
Naprawa, niezniszczalność, ochrona. Chyba to jest lepsze. Naprawa. O kurde, jakie dobre buty. Dobra, ogólnie niepotrzebne rzeczy możemy wrzucić. Lojalność, lojalność 2. Chyba to jest lepsze. Mieczyk. O, pogromca nieumarłych. Odrzut, wydajność pod wodą. Dobra, więc widzowie teraz nie. Musimy znaleźć sobie portal. Musimy sobie zrobić portal do Netheru. Ej, ogólnie to ja żelazo wyrzuciłem, a żelazo by było potrzebne na ten, na wiaderko z wodą, więc czekajcie chwilę, więcej tabliczek zrobimy normalnie. Dobra, jesteśmy na dole i kładziemy tabliczki po kolei. Widzowie, 3, 4. O kurde. O, mamy łuk, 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 łuk. Zrobimy to na łuk. Łuk niezniszczalny plus 4, dobra, jest git. Łuk jest fajny, potrzebujemy złota. Mamy żelazo, ale potrzebujemy złota, dobra, złoto. Potrzebujemy koksów. Totem mamy. Totem of Undying. Potrzebujemy totemu. Gdzie jest totem? Jest totem of Undying. Dobra. Mamy klatę. Tak, klatę mamy. Mamy koksa, koksa, fajerwerki. Tutaj mamy następny stack, fajerwerek. Nice, mamy kilof lepszy niż ten, jedwabny dotyk, naprawa. Wydajność, nie, ten jest lepszy. Co my tu jeszcze mamy, widzowie? Tyle rzeczy nam sypło, nie wiem, elitę sobie weźmiemy na zapas, jakby nam się skończyła. Dobra. I teraz robić miejsce w naszym ekwipunku i jest wszystko git. O! Akurat, dobra, co my mamy w skrzynce? To weźmiemy. I dobra. Dobra. Tutaj mam troszeczkę obsydianu, co go weźmiemy już. Się przyda teraz. O tym właśnie mówię. I teraz to wykopać to. To wykopać. Wykopać to. I wykopać to. Jeszcze nie wiecie tego, jaki ja mądry jestem. Patrzcie to. Biorę sobie na przykład troszeczkę drewna. Robię sobie tak. To zamieniam na to. Podsadzam się. Robię tak. Robię tak. Biorę tak. No widzicie, widzowie.
Ale serio, taki niemiły spawn. Czemu taki niefajny spawn w Netherze? Oj, oj, oj. To nic nie ma. Musiałem zjeść koksa. <gasps> Co jest? Jest forteca normalnie. Nice. Kurczę, szkoda, że lootingu nie mam. Kurde, ten co się zwiał normalnie. Mamy tu? Tam nie. Patrzcie to. Mamy łuk. Ha. Pałka wyleciała? A tak nawet jak wyleciała, to się spaliła. Dobra, dalej. Tutaj jest skrzynka z nieciekawym lutem. Tutaj są? To jest nieciekawym lutem. Co jest? Forteca bez tych? Cały czas ich słyszę, coraz lepiej. Dobra. I ten jest taki dobry, że na dwa albo jeden hit zabija. Wypadła pałka? Nie wypadła. Czekaj, bo oni potrzebują tu więcej miejsca na respienie się. Dobra, widzowie, i pyk, pyk. Jest pałka, let's go, mamy pałkę pierwszą. Złapaliśmy? Nie, czekajcie. O, no teraz mamy pierwszą pałkę. Nawet nie musiałem go zbytnio, zbytnio dużo zabijać. Czemu się nie respią nagle? Czekajcie, rozkopię tutaj. Ale się przestraszyłem. Ale się wystraszyłem, widzowie. Dobra, teraz jest git, powinno być przynajmniej. Dobra, nice. GG, widzowie, co my tu będziemy się ogólnie bawić? Już mamy 4 pałki, widzowie. A jest tutaj looting? Mamy looting? Nie. Fajnie by było, jakbym miał looting normalnie. Jeszcze jakbym miał moc ten, jakby jeszcze miał ten Infinity ten łuk, to by było fajnie. Dobra, dobra, możemy iść, już mamy. Dobra, papa. A czekajcie, bo ja nie jestem przygotowany. Chodź. Ja w pokoju przybiegam. Ja w pokoju. Masz. Ja to jestem w pokoju, żeby...
O. Nie no, co ty, nie no, ja jestem ziomek, ja jestem ziomek, ja jestem ziomek. O, dawaj moje złoto. Nie, to nie. Dobra, podkopiemy ci tutaj. A co, no masz? O kurde. To musiałem zużyć niechcący. Dobra, widzowie, jednak zabawa z tymi to nie jest taka zabawa. Nie, idziemy dalej, widzowie. Albo normalnie, wiecie, co sobie zrobimy? Pewnie każdy wie. Więcej tabliczek, let's go! Kto się spodziewał? Widzowie, nie, zaraz ginę. Dobra, nice. Dobra, tutaj niszczymy. Tam. Musimy wydropić... Tak, koksy i totem. O, jest totem, nice. Teraz zauważyłem. I tak mijały mi następne minuty. <clears throat> Dajecie te perły? Czy ja wam na próżno te złoto rzucam? Dobra, widzowie, odpuścimy sobie perły. Wystarczą nam 12. Nie muszę przerywać portalu. Dobra, wchodzimy. To robimy crafting tego. Robimy tak. Tak i tak, dobra. Możemy iść. Tam. Dobra, to lecimy, widzowie, tam. Jak na górze nie będzie, to ja się po prostu nie wiem, co ja zrobię. Na jakiej my kratce jesteśmy? 32. To gdzieś tu musi być. <gasps> Jest! Nie wierzę. O nie, szczur. Dobra. Nice, jesteśmy. Tylko teraz trzeba szukać tego portalu.
Tak jest! Szybko. No nie wierzę, że jednak się zrespił. Jest zły seed. No i mamy tu jedno oczko akurat. Pyk i pyk i pyk. No. Jesteśmy w endzie. Blocks. Czemu smoka nie ma? Ty, czemu smoka nie ma? A nie, no jest, jest. Po prostu go nie widzę.
A few moments later.
Czas na ten. Dobra, patrzymy, co wyleci. Potrzebuję totemu. Tak, totemu potrzebuję. A w ogóle totemu nie miałem założonego, nice. Jestem mądry. Może go jeszcze trafię, jak perczuję. Tak. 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 Gdzie on jest? A dobra, już. Czekajcie. On tu krąży i krąży i krąży. Perczuję. Ale głośne. Nie wierzę. Ja go rozwalę zaraz łukiem normalnie. Nice! W sumie rozwaliłem go łukiem. Nawet nie wiedząc, ile on ma żyć. Ale zarąbiście, nice. Nice, widzowie. Podoba mi się. Level, level, szybko level. Nice, możemy wejść. Let's go, widzowie, zakończyliśmy Minecrafta. Mam nadzieję, że wam się film podobał i że zostawiliście łapkę w górę i subskrypcję na dole. No, 100 łapek w górę i wam udostępniam datapaka. Mam nadzieję, że wbijecie. Napiszcie w komentarzu tabliczkę, ja wam przypnę serce. Jestem tak szczęśliwy, widzowie. Do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, cześć!